Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zmieniam filtry. Będą z Filtrona P M osiemset dwanaście i P M osiemset jedenaście. Oznaczenia. Zobaczymy, co tam. Coś tam przymarzło na spodzie. No. Coś tam jest. No tutaj też na filtrze. No tam to jakby jakieś mniejsze? Czy to na pewno są te? Ale Łukasz, osiemset jedenaście to jest do czterdziestki. No dobrze, dobrze, jesteście czujni, bardzo dobrze. osiemset jeden tutaj powinien być. Dobrze, dobrze, dobrze. Widzę, że oglądacie pilnie ten materiał. Nie da się was zrobić w konia. Oczywiście ja nie próbuję. dziewięć złotych za taki filtr. Także okej, nie? Z Filtrona osiemset jeden. Może pierwszy raz tu zmieniałem filtr w naszym klasie, którego już tam nie mamy w konsulu. Tam był silnik czterocylindrowy Perkins. I powiem wam, ściągam jedną, wyciągam jeden wkład. Czy, czyste paliwo było nawet. Wszystko ok. Wyciągam drugi, patrzę, pełny paliwa, ale pusty, bez wkładu. To był dopiero numer. No tak przyjechał do nas z Niemiec. Dobrze, że zmieniałem filtr. To byłby dopiero hit. Jakby jeździł bez, nie? Bez jednego. No tu już więcej brudu. Na śrubokręt, szmatka i czyścimy. Najprostszy sposób. I tu mamy stare yy, o-ringi. Tutaj mam nowy. Zobaczcie, jaki jest gruby od tego. No to nawet jeszcze widać. Yy, jeden ten jest już jest założony, ale musiałem taki założyć, bo mi to po prostu nie pasuje, za szerokie. Może grubością tam nie, ale tutaj jest za szerokie. I to nie chce pasować. Najlepsze, że to te były yy, od czterdziestki i te mi podpasowały, a te co są tutaj to nie, nie pasuje to.
Mam wszystko już poskładane na te drugie e, o-ringi. E, jedynie co tutaj muszę wymienić podkładkę i w ogóle tą śrubę, bo zapomniałem całkiem, no, przyznam się, że zapomniałem o niej. E, muszę kupić, muszę kupić e, nową. Teraz tutaj tą ośkę nam tokarz wytoczył. Chyba, z, nie wiem, niedużo jakoś to kosztowało. Ze trzydzieści złotych. Tam po znajomości. Tam trochę więcej robót było robione i tutaj przy tej prasie mi tam troszkę rozwiercał, także yy, tam za, za materiał tam i tego. Już jest odkryte, smaru naładowałem, bo wiadomo, troszkę biednie z tym smarem w środku te łożyska wyglądają. I tak ono jest, yy, tam jest kalamitka, by to wszystko smarował, ale na, żeby na pierwsze co już tam było napchane. Zobaczymy, jak to mi tu wyjdzie wszystko. Teraz jak z prasą to się elegancko, kurczę, robi. A tak wiecie, młotkiem stukniesz tutaj, różnie bywa. A tu jednak, jednak jest lepiej, jakby nie było, nie? Po to ona jest. Akurat pięćdziesiątka z, duże, z dużego kompletu pasuje do tego idealnie. Jak jest równo ustawione, to fajnie to wchodzi. O, równiutko. Co tam?
Z kim gadasz?
Ja? Z widzami.
Aha, live'a.
Weszło. Wziąłem tutaj nasadką, jeszcze docisnąłem do, do końca, tam się oparło o, o te przetoczenie. Teraz powinno spaść. Jest takie przetoczenie. Jest. Tak może być. Dobrze, luzu nie ma. Bo tu musi jeszcze zegar przyjść, podkładka, zegar, także... No i nie widzę, kiedy tam się oprze, ale tu będę czuł na prasie. Troszkę chillowo, bo o, brakuje normalnie. Brakuje, wiem, tyle. Pół centymetra, no, żeby w tamtą stronę przeszło. By grało jak nic. Zaraz coś wymyślimy.
Tutaj, dobra, przymierzamy resztę. Przebijam zawsze śrubokrętem w lewo i w prawo, żeby to się ułożyło, żeby weszło w swoje, na swoje miejsce. No i dobra, muszę to oczyścić, zapryskać. A może nie? Zobaczę. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.